Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Chciałbym na początku podziękować wszystkim, którzy dali lajki i napisali komentarz poprzednim filmem. Liczę na to, że zrobicie też pod tym filmem, że Wam się spodoba to, co tutaj robimy, także zaczynamy. Dzisiaj zagramy fantastyczną <laughs> maszynką piątego poziomu. Będzie to Valiant, średnie uszkodzenia 110, średnia penetracja 91. Także ruszajmy do bitwy. No i dobra, trafiliśmy na mapę El Haluf. Musimy się mocno szybko <laughs> doczołgać do linii frontu, na której będziemy walczyć. Zasuwamy gdzieś tam w okolice punktu B2, T2. Zasuwamy. Widzicie, niezbędna w tym pojeździe jest turbosprężarka, bo w tych czasach, kiedy są te bitwy bardzo szybkie, zdarza się, że nie <laughs> zdążycie nawet dojechać tym pojazdem, żeby cokolwiek zrobić. Front się tak szybko przesunie, że zostaniecie z tyłu i możecie zrobić zero. Dlatego sprężarka jest tu niezbędna. Ona powoduje to, że macie chociaż te 4 czy 5 kilometrów szybciej. Czasami to Wam pomaga jakikolwiek damage zrobić. Dobra, co my tu mamy? W przeciwnej drużynie jest OI, 40 TP, M4 AE, A3E8 i P43 bis T3485 i Hellcacik. Dobra. Pojazdy do porobienia. My i tak musimy jechać na goldzie, bo działo prawie nic nie przebija zwykłymi pociskami. No jest ciężko, w większości się odbija, a chcemy robić damage, chcemy robić jakieś obrażenia, chcemy robić wyniki i podnosić te statystyki WN-a, chociaż one nie są najważniejsze. Tutaj w tej gry najważniejsza jest przyjemność z grania. Ale jeśli się przegrywa, to jaka przyjemność? No, patrzcie, już tam giną przeciwnicy, a my jeszcze nie dojechaliśmy na pozycję. To jest największa wada tego pojazdu. Druga jest taka, że najlepiej grać nim na wieży, bo wieża jako tako dinga, ale reszta pojazdu to jest też papier. Dobra, patrzcie, oni się już przelewają na drugą stronę górki, a ja jeszcze tutaj z tej strony. Jeszcze nie oddałem żadnego strzału, a tu już sojusznicy giną, dwóch sojuszników zginęło. No trudno. Teraz już dojeżdżamy. Dojeżdżamy i będziemy robić damage. P43, ale jeden plus jest tego, że oj, nie dojechał jeszcze. Dobra. A my tutaj jedziemy po te jedne pojazdy.
Bijemy po wieży. Dobra, bijemy po wieży. Bijemy tutaj teraz tego kolegę. Bijemy. Odważnie na wieżę gramy tutaj tym pojazdem, bo to innego wyjścia nie ma. Teraz idziemy po tego tutaj koleżka. Bijemy. No co tutaj żałować pocisków goldowych. Tylko one tutaj się nadają. Gąseczka. I kończymy kolega. Nie, kolega inny skończył. Dobra. Obracamy się teraz i zasuwamy na pojazdy. O, jeszcze dostaliśmy w artylerii, ale całe szczęście tylko za 0. T-34 tutaj strzela. Dobra, koledzy, dajcie mi tutaj. Jestem bardzo dobrym pojazdem tutaj. Dobra, o, oho. Oho, oho, oj, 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 oj. Dobra, musimy tego porobić, kolega. Dobra. Czy któryś chce jeszcze dostać bułeczkę? Dobra, chciałeś, żebym ja to z ciebie skończył, wiem o tym. Dobra, my jedziemy do przodu. Kolega w T-34 bardzo <laughs> fajnie wyjechał dla nas. Dobra. Tutaj następny pojazd skończony. Pchamy się do przodu. O, dobra. Koledzy nam tutaj robią przestrzał. Dobra, ojek jeszcze tutaj jest. Dobra, gąska. Dobra. Kupimy sobie lighta, bo on nam tutaj pasuje do zrobienia. O, właśnie. Dobra, kolega skończony. I teraz tak, tu myśmy dostali dosyć mocno. 1340 obrażeń, ale 40 TP nas też robi. To dosyć mocno. Musimy się obrócić, naprawić trochę parę rzeczy. Poczekamy, aż koledzy tam z tamtej strony podjadą i zaczną nam robić pojazdy. Dobra. Czy skończymy tego polskiego? Dobra. Zasuwamy na tego ojka. Czy damy radę go zgąskować? Fajnie było, jakbyśmy go zgąskowali. My zasuwamy sobie tu, chociaż silnik zepsuty, ale no jedziemy, staramy się coś tam porobić. Czy on jest obrócony na nas? Chyba tak. A, dobra, tu kolega już przyjął. Dobra, jedziemy. 1434 punktów obrażeń zrobili. Dobra, czemu tu się we mnie tak wjechałeś? No szkoda, no ale przynajmniej przyjąłeś. Tyle, żeś mi tu uratował tutaj sytuację.
Jedziemy. Czekamy na naprawę silnika. Nie wiem, na ile to będzie szansa dla nas. Może jeszcze oddamy z jeden strzał przy dobrych wiatrach. Czy ja tu... No, tego nie widzę kolegi. Gdzie on tu jest? Chciałbym tutaj go zobaczyć. AMX-a tego. Żebym chociaż oddał jeden strzał na niego. Nie, no to raczej będzie kiepsko. Dobra, on jest tam za góreczką. Dobra, przeładujemy, znaczy naprawiamy magazyny, gąsienicę i silnik. Dobra, może tutaj będziemy mieli jakieś szanse zrobienia chociaż jednego strzału. Jeszcze nie mogę trafić kolegi. Dobra, my zasuwamy sobie cały czas do przodu. O, jest tam kwadrat, FH. Niszczarka pewnie stoi z tamtej strony i filuje. Dobra, my sobie poczekamy tutaj. Niech koledzy może zaczną kapować tymi lightami. To byśmy sobie wtedy porobili jakieś obrażenia na tym WK 3001H, na tym Hellcacie. Tak to nawet nie mamy szans. Byśmy tutaj popchali tą flankę. Dosyć. O, i to by był dobry cel dla nas, tylko czy dojedziemy przed naszymi... O, udało się nawet go. No i super, dobra, 1550 obrażeń. No, od razu mi się humor poprawił. Baza zajmowana przez przeciwników, dobra. Nie wiem, czy tam ktoś, czy ucieknie, czy nie. Fajnie, żeby tam ten Super Szafi jeszcze, dobra, Super Szafi mi się wydaje, że on coś tam jeszcze może zrobi. Może dojedzie Super Chaffee, chociaż żeby oddał jeden strzał, to my byśmy wtedy mogli cokolwiek tam podziałać więcej. Dobra, mimo tego naszej słabej mobilności zrobiliśmy dosyć fajny wynik, jak na piąty poziom, 1550 obrażeń. Nie mieliśmy możliwości wykazania się swoim pancerzem, bo tylko odbiliśmy 450, praktycznie zostaliśmy na ogryzku 54 HP. Super Chaffee nie widzi tutaj przeciwnika, no kolego, no skąd? Chociaż jeden strzał musiałbyś oddać w niego. Dobrze, super. Chociaż zdekapowany jest, dobra, to przynajmniej mamy wygraną. A, nie, już raczej nie dojedziemy. Ach, już chyba, no ale no to głupio byłoby się zatrzymać w miejscu, skoro można jechać. Dobra, 24 sekundy, ale to jest dynamiczna gra tym pojazdem. Dobra, nawet nie ma sensu chyba tutaj jechać. Zobaczcie, jak on fantastycznie wygląda. Ta wieża taka muskularna. Naprawdę, świetnie się wygląda w tym. Dobra, wygraliśmy.
Dobra. No i kochani, dostaliśmy tutaj pierwszą klasę. <laughs> Medal wsparcia. Wynik drużynowy, mimo tego, żeśmy praktycznie dojechali jako jedni z ostatnich, mamy drugi, 1550 obrażeń, 1090 expa i raport szczegółowy minus 52 tysiące i dodano do zasobów 3300. I ruszajmy do bitewki następnej. No i fajnie, będziemy mogli teraz pokazać możliwości tego pancerza. Trafiliśmy na mapę linia Zygfryda, losowanie z siódemkami, także zasuwamy z prędkością światła, wykorzystujemy możliwości i moc tego silnika w 100%. Założyliśmy turbosprężarkę przecież, nasze pozycje. Dobra. Koledzy jadą tutaj do miasta ciężkimi, tak jak większość. My też to zrobimy. Postrzelamy się tam z pojazdami, które będą wychylać. Mam nadzieję, że będzie to ze skutkiem. W sumie to pojazdy w miarę do przebicia, tylko ten J Panther będzie ciężko z nim. Ale reszta powinna być do przebicia. O, jest nawet hot dog w przeciwnej drużynie. Też zrobimy o nim film, jeśli będziecie chcieli. Mam bardzo fajny kamuflaż, naprawdę takiego hot doga. Przezabawnie to wygląda, to nie jest jakiś tam kamuflaż historyczny, ale do jego długości, do jego parametrów to fantastycznie to pasuje. Na pewno zrobię w tym właśnie kamuflażu hot doga. Dobra, jedziemy sobie pomalutku. Co my tu mamy? Dobra, KV1 tu, KV2 już snajpi. Jeśli można snajpić takim działem. Na trollu jest. Nie, dobra, to jedziemy tutaj, dobra. Patrzymy, co tu się dzieje. Dobra, pchamy się dalej. Ohoho, kolega już tu jest. Dobra, pierwszy strzał KV1. O, oberwaliśmy. Dobra. Coś tam strzelamy. Jedziemy. Dobra, przewracamy drzewko i może będziemy mogli coś postrzelać. Pojazdy, które... O, KV1S tutaj jest, super. No to będziemy mieli tutaj zaraz fajną akcję. Dobra, może leczymy tego i jedziemy po tego KV1S. Musimy go porobić, bo koledzy, ja nie wiem czemu, ale jak on tak się odważnie tutaj przyjechał? Co on tutaj chciał zrobić? Kolega? Oho, dobra, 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 dobra. Nie wbiję, przebijam gościa.
Dobra. Artyleria go skończyła, także jedziemy dalej. 740 obrażeń. Połowa życia już nam spłynęła. Jeszcze to nie jest wygrana bitwa. Podjeżdżamy po tego KV-1. Może ten TOG byłby fajnym celem. Czy nam się uda podjechać po tego TOGa? Dobra, tutaj widzę jakaś średniaczek stoi nasz. Koledzy chcą go tam porobić. A my jedziemy odważnie. Trzeba tutaj postrzelać troszeczkę. Dobra, KV-1 już, KV-2 jedzie po tego KV-1. Oho, spłynął kolega. Dobra. My się pchamy po te czołgi, które są tutaj. Nie wiem czy... Oho. Dobra, weszło. Dobra, pchamy się. Czy jest tu jakiś cwaniaczek? Jest jeden. Dobra. Oho, dobra. 1000 obrażeń żeśmy zrobili. Dobra, niszczarki poleciały. Dobra, my jedziemy po tego J Pantera. Może nam się uda go kolega tutaj raz strzelić. Fajnie weszło. Jedziemy jeszcze raz. Nie udało nam się przebić go. No ale jedziemy odważnie. Najfajniejszy cel to jest ten TOG. Dobra. I teraz jedziemy po tego TOGa nieszczęsnego. Idziemy? Dobra, idziemy po tego TOGa. Niech nas strzela. Patrzcie, fajnie, fajnie jedzie. Dobra, kolega spłynął. Mamy 1549 obrażeń. A i mix i artyleria jeszcze tam gdzieś robią tutaj zadymkę. Damy radę tą artylerię może trafić? Chciałbym. No, dobra, spłynęła. A MX 1357 gdzieś tam w krzakach pewnie stoi za jakimś murkiem. Dobra, on tam będzie stał i czekał, aż ktoś podjedzie. Raczej wątpię, żeby ktoś był chętny. Dobra, my tu jeszcze posnajpimy. Może nam się uda chociaż jeden strzał oddać. Tam może jakoś w dziwny sposób kolega wyjedzie zza tego murku, tego bunkru. O, tam już jest. Dobra. I, ach, no prawie, dobra. No niestety. Zrobiliśmy ile mogliśmy. 1549 obrażeń, 350 po wykryciu i 310 punktów odbitych. No i kochani, padł raporcik pierwsza klasa, wynik drużynowy 1549, jest to drugi wynik w naszej drużynie i w obydwu drużynach. Raport szczegółowy znów 43 900 w plecy, dodano do zasobów 3,5 tysiąca.
No i kochani, podsumowując tą całą sytuację, na temat, co ja mogę powiedzieć na temat tego czołgu? Nie zarobicie nim, bo musicie grać na goldzie, jego penetracja jest zbyt słaba, 91 na piątym tierze, no to jest troszkę za mało. Także mobilność, można to jakoś nadrobić tą turbosprężarką, którą tutaj zamontowaliśmy. Wentylacja też jest i dosyłacz. Ale jeśli potrzebujecie takiego lolka do zabawy, żeby się odprężyć, kiedy wam nie idzie w tych trudnych bitwach na 10. poziomach i chcecie się zrelaksować jak czymś wolniejszym, spokojniejszym, coś tam podinga, to jest świetna maszynka do takiej zabawy. Tylko musicie lubić takie wolne pojazdy, które mają troszeczkę pancerza, a naprawdę będzie wam dawał dużo przyjemności z jazdy i z gry ten pojazd. Naprawdę fajnie, fajnie wygląda, fajna wieża. Troszkę słabe te działo, ale grajcie nim, cieszcie się grą, nie denerwujcie, to jest najważniejsze, tego wam życzę. Dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i zapraszam ponownie. Hej!